Polska została zobowiązana do implementacji dyrektywy ramowej wodnej do naszego prawa wodnego. W tej chwili Ministerstwo Środowiska przygotowało projekt prawo wodne, które jest w naszym przekonaniu bardzo niekorzystne dla naszego kraju. Polska idzie w tym samym kierunku co Komisja Europejska i ostatnio Trybunał Sprawiedliwości, do którego Niemcy złożyły skargę na zapisy tej dyrektywy i wdrażanie jej w własne prawo, orzekł na korzyść Niemiec. To daje już nam przykład, że nie powinniśmy tego prawa procedować w tym kierunku, które dzisiaj proponuje Ministerstwo Środowiska. To, co niepokoi wszystkie środowiska, jest to, że minister środowiska planuje wprowadzić nową opłatę dotyczącą użytkowania wód zarówno pod powierzchnią, jak i napowierzchniowej. Skutkiem tego są tego typu zagrożenia, że uderzy to bardzo mocno w polskie rolnictwo, w polski przemysł, ale również i w hydroenergetykę. Hydroenergetyka dzisiaj ponosi już bardzo znaczące koszty. Te koszty związane są z dzierżawą gruntu, z czyszczeniem rzek, z przepławkami dla ryb, utrzymywaniem gruntów przy ciekach wodnych i tym podobne koszty. Wprowadzenie nowej opłaty może zakończyć się na pewno, nie tylko może się zakończyć podwyżką cen energii, ale również i zamknięciem działalności. Zagrożenie takie jest dla aż 400 obiektów hydroenergetycznych. Zapisy tej ustawy dotyczące wprowadzenia nowej opłaty, jeżeli dobrze pamiętam, to jest opłata 3 grosze za metr sześcienny wody przepływającej na przykład przez elektrownię. Jest wiele zapytań z tym związanych, no bo jeżeli jedna spółka na jednej rzece w ciągu ma 3 elektrownie, to czy ma zapłacić za wszystkie elektrownie, czy za pierwszą? No bo jeżeli zapłaci za wodę przepływającą przez pierwszą wodę, to w cudzysłowie możemy powiedzieć, że ta sama woda przepływa już przez pozostałe obiekty hydroenergetyczne.